Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, z tej strony blackduck. I dzisiaj jeszcze raz gramy linią rosyjską. Postaramy się wybadać I S U sto dwadzieścia dwa. E, pewnie to jeszcze nie będzie w tym odcinku, ale jeszcze jesteśmy blisko, już tylko sześć tysięcy trzysta expa. To się uda pewnie zdo-, zrobić wkrótce. Tak więc bez przedłużania zapraszam do materiału. Tak więc powoli dojeżdżamy i kiedy jeszcze jedziemy, chciałbym się was zapytać o kilka rzeczy. Między innymi o to, jakie odcinki chcecie i czy też może chcielibyście odcinki, na przy-, na przykład komentary a propos tego, co się dzieje w świecie Wa-, War Thunder. Może odcinki z jakichś innych też gier. E, a może robić jakąś specjalną linię i wszystkie bitwy po prostu nagrywać wtedy. E, może też chcecie, chcecie jakieś live'y, więc napiszcie w komentarzach, co chcecie. Bardzo też bym przyjął od was feedback dotyczący, jak wam się podobają odcinki, czego oczekujecie w nich, e, i tego typu rzeczy. Tak więc teraz jesteśmy na punkcie C. E, nikogo tutaj nie widzimy, jedziemy do przodu. Mm, zobaczymy, jak nam się uda. K M W osiem pięć potrafi czasem coś odbić, aczkolwiek bardzo pancerzone ono nie jest. Eee, tam widzę gościa. Pałka. Nie trafiłem, przejedziemy sobie dalej. Spróbujemy gościa objechać, bo yy, źle jest ustawiony, nie przebiję go w ten sposób. Jak mi wyjedzie. Nie tym działem. A więc no, bardzo bym chciał, żebyście mi odpisali, e, w komentarzach, e, jakie chcecie odcinki i a propos czego. Ja bardzo bym chciał się w sumie dowiedzieć tego. Dobrze. E, działo nowy zabity. No i działo nowy żyje niestety. Teraz ona mi zabiła działo nowe. Nie, to tamten mi zabił działo nowego. No trudno, użyjemy fałki jako ochrony przed nim. No i się niestety nie udało. Ehm, dobił nas.
Szkoda, aczkolwiek było. Tak więc widzimy się w kolejnym pojeździe. Tak więc powoli dojeżdżamy, jak widzicie, już przejechaliśmy punkt C. Niestety punkt A został przyjęty, ale potem pójdziemy, e, pojedziemy tam asu, jeżeli umrzemy. Na razie wygrywamy i jadę tutaj bardziej do przodu, żeby móc osłaniać punkt B od boku. E, mam nadzieję, że się uda. Jak widzicie, latają samoloty, jest ich tutaj całkiem sporo. E, nie wszystkie teraz widać, ale wcześniej widziałem ich. No, ze cztery samoloty to na pewno były. Więc no, to całkiem sporo było. Nie wiem, jak teraz latają, wiem, że był jeszcze nasz gdzieś i jeden, dwa nasze były, w tym jeden został strącony. E, na razie idziemy po prostu do przodu. Trzeba się gdzieś tu... O, wi-, widzę. To jest chyba Tiger dwa. No, sobie sprawdzimy odległość. Może być ciężko go przebić. sześćset metrów to jest tyle, tak? No, akurat obrócił wieżę i super. Gdyby nie obrócił tej wieży, mogło być, by być ciężko. E, a więc przyjmują punkt B. Dostałem skądś, ale ja się cofnę. E, ja spróbuję pojechać na ten punkt B. Gdyż no... nie chcę go stracić. No, niestety uszkodzili nam silnik. Jeszcze z wszystkich rzeczy uszkodzili nam silnik. Jest na tyle uszkodzony, że jeszcze nie mogę go naprawiać. A, no, no i punkt B już został na... odzyskany, to w sumie... A, tam widzę gościa. Też pewnie koło sześciuset. Yy, gdzie on pojechał? A, zginął, to Pantera była. Okej. Okay. Może ktoś się jeszcze zespałni. Hmm. Wiem, że może trochę spawn killuje, ale trzeba to kończyć jak najszybciej. Nie ma już dużych szans. Myślę, że jeszcze nie ma nikogo dookoła. Teraz mi się wydaje, że ktoś gdzieś jest tutaj niedaleko.
No ale... No i wygraliśmy. Co prawda jedenaste miejsce i tylko je, jedno zniszczenie, ale i tak. Um, było w miarę dobrze. Niestety dużo expa nie idzie. Tylko tysiąc. Aczkolwiek i tak jesteśmy już coraz bliżej do wybadania naszego I S U. Już tylko pięć tysięcy expa, nie sześć. Tak więc dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku.